Pani architekt wnętrz.
To jest trudne pytanie, kim jest. No.
Tak, czego pani oczekuje od architekta wnętrz? Kim jest dla pani? Jakby pani mogła to określić w paru zdaniach.
No ja wiem, czego oczekuję. Może by było jakaś zmiana w mieszkaniu. Ale sama bym nawet chętnie skorzystała z architekta, bo mam tak nieustawne takie mieszkania, że trudno jest, chyba taki standard. Wszyscy mają w ten sposób w bloku mieszkanie. No, przydałby mi się taki architekt, żeby powiedział, co zmienić, żeby było inaczej niż wszędzie.
Architekt wnętrz.
No, sama nazwa.
A jakby tak pan miał określić to w paru słowach?
No, wnętrze pięknieje przez architekta. Coś takiego.
Jest architekt wnętrz.
Architekt wnętrz jest to moim zdaniem osoba, która wykonuje różne związane z wnętrzem budynku mieszkalnego.
Architekturę wnętrz
Mieszkalnego.
No po prostu projektuje wnętrza, nie?
Mhm.
Kim jest? To jest chyba jakiś człowiek już uczony taki, nie? Który posiada jakąś taką, no wie pan, wyższą wiedzę jak ja. <laughs>
No dobrze, Architekt wnętrz.
Dobrze, dziękuję.
Dla mnie kim jest architekt? Kim? To urządza mieszkanie.
A czego pani na przykład oczekuje od architekta wnętrz?
A co wy ode mnie chcecie?
Nagrywamy film na uczelnię.
Aha!
Możemy pani zadać jedno pytanie do reportażu?
O nie, ja jestem tutaj przyjezdna, także.
Proste.
Ale nie, do szkoły.
Ale Pytanie.
Kim jest dla pani architekt wnętrz?
No dekoratorem przede wszystkim.
Mhm. I czego pani oczekuje od architekta wnętrz?
No przede wszystkim, no ładnie pomalowane, rozmieszczone mieszkania. Kolory przede wszystkim.
Mhm.
Przede wszystkim kolory. Ścian.
Kim jest dla państwa architekt wnętrz?
Kim jest?
Mhm.
Człowiekiem, który wykonuje dekorację wnętrz.
Mhm. A czego na przykład pani oczekuje od architekta wnętrz?
Czego bym oczekiwała? Bo czego bym oczekiwała, bo nie wynajmę i no po prostu, żeby mi coś zrobił, co mi by odpowiadało moim zainteresowaniom, potrzebom.
Mhm.
To, co bym sobie życzyła, żeby smakowi, gustowi, no.
Kim jest dla pani architekt wnętrz?
Dobrze.
Co jest?
Kim jest dla pani architekt wnętrz?
Architekt wnętrz?
Tak.
Dla mnie jest kimś wyjątkowym, który ma wyobraźnię, który wie co, jak ustawić, jak się ustosunkować, jak po prostu mieszkanie zorganizować, żeby było przestrzeń, żeby była.
Mhm. Mhm.
I żeby po prostu gospodyni, jak o kuchnię jeśli chodzi, żeby po prostu była czymś niezbędnym, nie żeby po prostu za dużo było tego, tylko żeby w jednym miejscu ogarnąć wszystko, cały temat, logistycznie podejść do tego.
Aha, no dobrze.
O pokoje zależy jakie mieszkanie. Ja bynajmniej mam duże pokoje, salony, to dla mnie to jest naprawdę wielkie wyzwanie. Firanki muszą się zgadzać, wnętrze zależy też kto jak sobie życzy, czy to w stylu retro, czy jakimkolwiek, czy na stary styl, czy nowoczesny. To wszystko to firanki, kanapy, wszystko pod...
Czyli musi wszystko dopasowywać w mieszkaniu.
Wszystko dopasowywać.
Dobrze,
Dobrze, dziękujemy ślicznie.
Bardzo proszę.
Dzień dobry.
Mam takie pytanie do Państwa. Kim jest architekt wnętrz?
A dlaczego mam odpowiadać?
Robimy projekt na uczelnię.
A no właśnie, no to od tego się zaczyna. <laughs> Ktoś, kto ma zmysł estetyczny
Mhm.
i potrafi zaprojektować, urządzić funkcjonalnie mieszkanie.
Dobrze, dla panów architekt wnętrz.
Nie wiem.
Nie wiem.
Dobrze, dziękuję.
Jest dla ciebie architekt wnętrz?
Architekt wnętrz. Halo! Hello! Kim jest dla was architekt wnętrz? Hello! Powiesz mi, kim jest dla ciebie architekt wnętrz? Ale nie uciekaj, nie uciekaj! Kim? Halo? No chodź, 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 chodź. No?